Witam wszystkich fanów Star Wars na kanale Holocron. W dzisiejszym odcinku wszystko, co powinien wiedzieć o, opowiem wam o Jabbie. Zapraszam. Jabba był szefem rozległego imperium przestępczego na zewnętrznych rubieżach, którym zarządzał ze swojego pałacu na Tatooine w czasach galaktycznej wojny domowej. Początek kariery. Jabba urodził się na Nal Hutta, był synem Zorby, przywódcy jednego z ważniejszych hutyjskich klanów na planecie. Ojciec nauczył go wszystkich przestępczych znanych sobie technik, by syn sam mógł wejść w gangsterski świat. Pozbawił go również moralności i uczynił z niego rubasznego, okrutnego i humorzystego gangstera, ideała Hutta. Jeszcze jako młody Hutt, Jabba założył własną przestępczą organizację, która szybko przybrała na znaczeniu. Swoją siedzibę ustanowił w pobliżu zachodniego Morza Wydm na planecie Tatooine, przywłaszczając go sobie i zmieniając swoją kwaterę główną. Miał również dom w pobliskim porcie kosmicznym Mos Eisley, a także okazjonalnie rezydował w posiadłości swego klanu na Nal Hutta. Tam przeprowadzał wszelkie transakcje, podpisywał umowy i przyjmował ważnych klientów. W swoim pałacu Jabba miał tylko jednego zaufanego przyjaciela, Efanta Mona, z którym na początku kariery zajmował się nielegalnym handlem broni. W tym okresie Hutt był nie tylko bardziej aktywny fizycznie, ale też poznawał profesję od kuchni, biorąc m.in. udział w wypadach i rajdach na takie planety jak Nusfata, Natinati czy Spuncina. Podczas pewnej akcji Jabba uratował Efantowi życie, a ten z wdzięczności został jego ochroniarzem, który wykrywał wszelkiego rodzaju spiski w pałacu, a spiskowców było wiele. Jabba miał także wrogów większego kalibru, z którymi walczył o kolejne wpływy w przestępczym światku galaktyki. Ponadto Jabba konkurował na Tatooine z Gardullą, który w okolicach 32 roku przed bitwą o Yavin zatrudniał oddziały najemników do ataków na jeźdźców Tusken, by wybić ich do nogi i pozbawić Jabbę pretekstu sprzedawania broni farmerom z Tatooine. Ponadto zatrudniła Aurę Sing, żeby zabiła ona przywódcę Tuskenów, Sharada Hetta. Aura okazała się jednak pracować również dla Jabby. Kiedy Tuskeni i Het rozbili oddział Gardulli, Jabba przybył, aby ją ocalić i ośmieszyć zarazem. Gardulla straciła tym samym szacunek u Huttów i przestała mieć nadzieję na przejęcie interesów Jabby na Tatooine. Kiedy zaś rywalizacja z Gardullą przestała bawić Jabbę, wynajął on Jango Fetta, by ten ją zabił. I bardzo się z tego ucieszył, kiedy usłyszał, że zginęła, zjedzona przez swego smoka Krayt. Fett jednak nigdy nie przyszedł po odbiór swej nagrody.
Dalsze losy tego zbrodniarza są nam doskonale znane, choćby z części szóstej, gdzie udusiła go księżniczka Leia. I to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie i widzimy się już w następnym. Niech moc będzie z Wami.